Siemaneczko, z tej strony Matis_Gamer, to jest kolejny odcinek serii Brawl Stars na moim kanale. W dzisiejszym odcinku kupimy sobie kolejnego skina do Nity, bo tak się trafiło, że mam takiego, takie szczęście do tej Nity, że w ciągu dwóch tygodni trafiły mi się trzy skiny, z tego dwa na promocji. I za pół godziny będzie nowy sklep, więc chcę to nagrać, ale pierwsze sobie pokupię jakieś. Jak są małe, mało punktów, to ja zawsze kupuję, żeby te postacie z pierwszym, drugim, trzecim poziomem maksować, to lepiej to kupić. Także kupimy to, ale ma, brakuje nam klejnotów. Pewnie się zapytacie, co ja zrobię. Ano takie coś, że sobie odbierzemy stąd. I już mamy sześćdziesiąt jeden. Koala Nita. Kupujemy. Kolejny piękny skin. Mam trzy skiny do Nity. Kupione w ciągu trzech odcinków pod rząd z Brawl Stars. Super. Zagramy sobie tak jak na poprzednim odcinku Igrzyska Mocy. Ała. Ale biją. Ale biją. No ja też biję. <laughs> No ja cię, ta Jessie mnie tak denerwuje od niej. No to fajnie. Kto ma taki Star Power? Brock. Star Power od Brocka mnie tak denerwuje. Że to jest dosłownie hit. No. No nie, no jeszcze nie trafiłem. Ja cię. Wybroniliśmy to. Nie wiem jak, ale się udało. Choć teraz ta Nita prawdopodobnie tego Gina zabije. No. Nie mamy szans z tą Jessie. Nasza Jessie praktycznie nic nie robi chyba. Jak może coś robi. Nie wiem, ale teraz mamy ogromne szanse na strzelenie. Ja muszę strzelić. No ale, że oni się już zrespili? Ale ładny misiek. Chyba ładniejszy od Shiby nawet.
Ogólnie żyję sam i jeszcze dwóch zabiłem. Jakiś team nobów mi się trafił. Gdzie na Brock? Nita, Jessie i Brock to jest naprawdę zbyt O P połączenie. No przegram to, bo nie ma szans z taką Nitą. Aha, jeszcze to strzeli Nita. No bez szans. No serio teraz Frank w przeciwnej drużynie. Frank to jest chyba najbardziej O P postać w tym. Ale ten Star Power od Poco jest taki też O P, że... Dobra, czy ja tam jestem w stanie to trafić? Raczej nie, ale no, no nie. I zmarnowałem tylko ulta. No i teraz ten Frank strzeli, bo go nic nie zabije. Aha! Dostałem piłkę w bramce. Franka nic nie zabije. Naprawdę Frank jest zbyt O P na ten tryb. Ja dwóch zabiłem. A nasz Colt. No nie no. Musieli się zrespić, musieli. Bo jakby się nie zrespili, to to wygranie była, nie? Pół sekundy później bym trafił. No ale cóż. No. Wreszcie to strzelił Colt. Nam zniszczył Colt, to... Nie wiem czemu. Dobra. Żeby tej nity nie było, bo mnie denerwuje. To sobie użyję gadżetu. Colt. Strzelił. Szkoda. Jeszcze ja się tylko tego Franka boję. Choć widzę, że Frank ma lekkie kłopotki. No.
Aha, mój misiek zabił. Też można. Wsadził to. Do tej bramki jeszcze. Nie mam pojęcia jak, ale udało się. W ogóle muszę się pochwalić, jeśli ktoś nie widział poprzedniego odcinka, to byłem osiemset któryś w Polsce w Igrzyskach Mocy. Także no, nawet spoko wynik. Choć zresztą na Nicie byłem trzy razy wyżej, nie no, cztery nawet. Byłem tysiąc któryś w Polsce na Nicie. Yy, sto dwudziesty szósty dokładnie, co ja gadam. I są szanse, że będę znowu, tylko muszę powbijać trochę pucharków jeszcze na niej. No i przegraną mamy. Choć udało się. No nie! Aha. To fajnie. Mogę wiedzieć, jak ona to strzeliła. I ja ci ten gadżet! On jest taki O P ten gadżet. Od tej Jessie, że to jest hit. Naprawdę. Tara ma taki damage? Ja wiem, że Primo ma dużo i temu na spokojnie to wsadził. Więc box. Aha. No nie. To fajnie. No bez szans jesteśmy. Jakie mam szanse z takim teamem? Nie wiem. W poprzednim odcinku trzy wygrałem, w tym odcinku dwa, dwa przegrałem. No super, nie? W poprzedniej lidze miałem zero, ani jednego nie zagrałem. A teraz mam już sto trzydzieści trzy. Tu są... Ten chyba ma wszystkie sześć zwycięstw epickich. Nie. Chciałbym na Nicie wbić kiedyś tą dwudziestą piątą rangę. Czy w tym sezonie się uda? Zostało pięć dni. Dzisiaj bym na spokojnie mógł bić pięćdziesiąt. To raczej dam radę. Więc jak dam radę, bo nie wiem, czy dam radę, albo w tym sezonie, albo w przyszłym będę chciał tą Nitę wbić. Już mamy trzy skinki, więc naprawdę jest spoko. Yy, jak uda mi się, to nie będę nagrywał tego na odcinku, bo wiecie, że na Nicie mi się źle wbija pucharki na komputerze, bo to trzeba celować, na komputerze jeszcze mam lagi. Więc po prostu nagram odcinek, jak już będę miał tą dwudziestą piątą rangę siedemset pięćdziesiąt pucharków. Jakbym tak wbił, bo czy wbiję, to nie wiem.
Yy, czy coś jeszcze? A, o klubie. Tu w klubie jest tylko, jestem tylko ja na drugim koncie i mój kolega, więc do tego klubu nikt nie wchodzi, więc ja myślę, że na razie usunę ten klub. Mogę go usunąć? Nie. No po prostu sobie go opuszczę, bo no sensu nie ma ten klub, jak i tak do niego nikt nie wchodzi. Jak będę miał więcej subskrypcji i będziecie chcieli ten klub, to po prostu go stworzę na nowo. Nie wiem, co chciałem powiedzieć. Także ja opuszczam i dołączymy kiedyś do jakiegoś klubu. Nie wiem, ile tam pucharków. Mam nadzieję, że trafi nam się jakiś, nie wiem, siedemset pięćdziesiąt. Poszukamy w kolejnych odcinkach. A, a dzisiaj dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie go. A i jeszcze jedno. Je-, jeśli zastanawiacie się, czemu nie było odcinka w środę, to polecam wam obejrzeć, y, odcinek Ważne informacje czy coś takiego, który wszedł na kanał w tamtą środę, czyli prawie półtorej tygodnia temu. No i teraz mogę się pożegnać. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie moje filmy, jeśli wam się podobają, bo to jest wielka motywacja do mnie. Piszcie w komentarzach, jakie serie chcecie jeszcze zobaczyć na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku byłoby to tyle. Cześć.